W dniach od 8 do 12 maja obchodzimy w naszej szkole Dni Pamięci naszego generała Piotra Szembeka. W związku z tym chcemy przypomnieć historię jednego z dni, w którym to grochowska ziemia spłynęła krwią żołnierzy polskich pragnących wolnej Polski. Dlatego wraz z moimi koleżankami Amelią Borkowską, Dominiką Zdunek i z panem Jankiem przygotowaliśmy występ mający na celu zachowanie pamięci o tych, którym zawdzięczamy wolność i etos odważnej walki o wartość, która łączy wszystkich Polaków, niepodległą ojczyznę. Serdecznie witamy panią dyrektor Lilę Fotęgiec, panią dyrektor Mariolę Sobolewską, panią dyrektor Jolantę Pilwińską oraz panią kierownik świetlicy, panią Wiolę Sztark. Pragniemy również powitać nauczycieli, personel administracyjny, uczniów naszej szkoły i ich najbliższych oraz wszystkich nas oglądających. Zapraszamy do wysłuchania i obejrzenia tego, co dla Was przygotowaliśmy.
Dzień dobry. Wraz z uczennicami klasy 5C chcemy uczcić pamięć żołnierzy walczących pod Olszynką Grochowską 25 lutego 1831 roku. To tegoż dnia polscy żołnierze zrozumieli, że chcą wolności, że pragną wolności i będą walczyć o nią z bronią w ręku. Piotr Wysocki, inicjator powstania listopadowego, wspominając ten dzień, pisał w emocjonującym liście. Tu każdy z nas powiedział, że nigdy nie złoży broni, że będzie walczył z wrogiem aż do końca własnego życia.
Tu każdy z nas przysiągł wieczną zemstę i nie złoży broni, dopóki Polska nie będzie wolna. Lub nie zobaczy już więcej matki, siostry, żony i dzieci. To zdanie uświadamia nam, jak ważna jest kwestia wolności i niepodległości państwa polskiego. Że wolność, niepodległość państwa polskiego jest ważniejsza niż matka, siostra, żona i dzieci. Pierwszy bój pod Olszynką Grochowską rozpoczął się 20 lutego 1831 roku. To tegoż dnia polscy żołnierze odparli pierwszy atak rosyjskich wojsk w walce na bagnety. Jeden z jego uczestników, kapitan Władysław Kowalski, pisał: Mój bagnet zakrwawił się tam przynajmniej 3 razy. I tak celnie sypaliśmy w oczy ołowiem, że Moskale musieli lasek opuścić. Po pierwszej zwycięskiej bitwie pod Olszynką Grochowską trwał względny spokój, aż do 25 lutego 1831 roku. Bo tegoż dnia, nie pierwszy i nie ostatni raz w historii Polski rozegrała się bitwa o niewolę lub wolność, o sławę lub hańbę, o życie lub śmierć. 25 lutego 1831 roku około 9 rano Rosjanie zaczęli ostrzelać lasek olchowy z armat. Po pół godzinie ostrzału artyleryjskiego do boju ruszyła piechota rosyjska. Rozpoczęła się zażarta bitwa na bagnety.
Niesamowitym męstwem w tej bitwie wykazali się czwartacy. Kto to jest czwartacy? Kim byli czwartacy? To był czwarty pułk piechoty liniowej, złożony z dworskiej służby, rzemieślników oraz biedoty miejskiej. To oni walczyli najsilniej, najmocniej, patriotycznie, z myślą o wolnej Polsce. Dowódcą ich był generał Ludwik Bogusławski. Pierwszy atak wojsk rosyjskich został odparty. Polacy wygrali tą pierwszą bitwę, ale Rosjanie cały czas szykowali nowe bataliony, wysyłając je właśnie na żołnierzy polskich, którzy bronili tej Olszynki Grochowskiej. Lasek Olchowy przechodził dwukrotnie z rąk do rąk, aż w końcu Polacy musieli się wycofać. W zaistniałej sytuacji generał Józef Chłopicki, który stał na czele wojsk polskich, zrozumiał, że on też musi się włączyć do walki. I stanął w pierwszym szeregu z żołnierzami polskimi. Jak opisuje to jego biograf Stefan Przewalski, generał Chłopicki stoi w pierwszym szeregu z karabinem w ręku, w cywilnym płaszczu i cygarem w ustach. A żołnierze idący za nim śpiewali: jeszcze Polska nie umarła, póki my żyjemy. Generał Chłopicki, cały osmolony dymem prochowym, wydawał się żołnierzom jakimś herosem nie z tego świata. Ale Rosjanie, widząc to, co dzieje się w Wojsku Polskim, zrozumieli, że też na czele wojsk rosyjskich powinien stanąć dowódca. A więc był nim feldmarszałek Iwan Dybicz, który zrozumiał, jak wielkie znaczenie dla żołnierzy ma przykład dany przez dowódcę. Zaczął zawracać żołnierzy, krzyczał na nich. Mówił: jeżeli nie jesteśmy w stanie przełamać garstki Polaków, to musimy poświęcić własne życie. I stanął na czele wojsk rosyjskich ze świeżymi batalionami, ruszając na tą Olszynkę Grochowską.
Generał Józef Chłopicki, widząc, że nie ma szans w tej walce, odwołał się do odwodów, a więc do żołnierzy stojących poza polem bitwy, czekających na rozkazy. Wysyła rozkaz, ażeby na miejsce bitwy przybyła pierwsza dywizja piechoty pod dowództwem generała Jana Henryka Krukowieckiego oraz korpus kawalerii pod dowództwem Tomasza Łubieńskiego. Lecz ci dwaj żołnierze, oficerowie, generałowie odmówili wykonania rozkazu, tłumacząc się tym, że generał Józef Chłopicki nie jest ich dowódcą formalnym, lecz tylko naczelnym wodzem jest Michał Gedeon Radziwiłł. Dramaturgii tej sytuacji dopełniło zranienie Józefa Chłopickiego, ponieważ pocisk artyleryjski wybuchł pod koniem generała, raniąc go w obie nogi. Generał, leżąc na ziemi, przekazał swoje dowodzenie generałowi Janowi Skrzyneckiemu, a naczelny wódz Michał Gedeon Radziwiłł przekazał swe uprawnienia generałowi Piotrowi hrabiemu Szembekowi. Ale powstałe zamieszanie spowodowało, że nikt nie był w stanie tego koordynować. Wobec czego żołnierze polscy wycofali się ku Wiśle. Zaś generałowie rosyjscy namawiali feldmarszałka Dybicza, żeby zaatakował Warszawę. Ale feldmarszałek, widząc, jaka odwaga jest po stronie żołnierzy polskich, widząc, jakie straty wojsko rosyjsko poniosło, odmówił. Ta bitwa w historii Polski pozostała nierozstrzygnięta. Dlaczego? Dlatego, że Warszawa została ocalona. Nazywają tą bitwę jako polskie Termopile. Ale dlaczego polskie Termopile? Przecież pod Termopilami zginęli wszyscy żołnierze. A tutaj jednak nie. Ale okazuje się, że dlatego polskie Termopile, bo ci żołnierze polscy bronili tak samo jak w Grecji cienkiego przesmyku prowadzącego do serca ich kraju, do Warszawy.
Walka, poświęcenie dla ojczyzny przypominają nam, że powinniśmy zawsze pamiętać o tychże żołnierzach spod Olszynki Grochowskiej. Że powinniśmy czcić ich, mieć wdzięczność dla tych żołnierzy, że poświęcili dla niepodległości państwa polskiego matkę, siostrę, żonę i dzieci. Bitwa ta jest upamiętniona w arkadach grobu nieznanego żołnierza. W arkadach grobu nieznanego żołnierza mamy 22 tablice komemoratywne i na jednej z nich widnieje napis Grochów, 25 luty 1831 rok. Jak Państwo wiecie, grób nieznanego żołnierza dla Polaków jest miejscem świętym. Wymaga czci, szacunku. Grób nieznanego żołnierza to nie jest miejsce naszych klęsk. To nie jest miejsce żałoby narodowej. To jest miejsce naszych zwycięstw, naszej dumy narodowej, naszego poświęcenia dla ojczyzny. A istotą tego grobu jest niepodległość i wolność Polski, dla której żołnierze poświęcili matkę, siostrę, żonę i dzieci. Dziękuję.
Obraz Wojciecha Kossaka, Olszynka Grochowska, którego zdjęcie widzimy na tablicy, przedstawia epizod z bitwy stoczonej 25 lutego 1831 roku. Bitwa ta przeszła do legendy narodowej jako bój o Olszynkę Grochowską. Namalowany został techniką oleju na płótnie o wymiarach 95 cm wysokości i 135 cm szerokości. W 1928 roku i obecnie znajduje się w zbiorach Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Warto pamiętać, że pierwotną wersję Wojciech Kossak namalował w latach 1886-1887. Olszynka Grochowska nie miała jednak szczęścia. Obraz zakupił hrabia Feliks Mycielski i umieścił go w swej siedzibie W Boryniczach na Ukrainie. Pałac spłonął w wyniku działań wojennych w 1915 roku, a wraz z nim dzieło Kossaka. Znana z licznych pocztówek Olszynka Grochowska cieszyła się jednak tak znaczną popularnością, że w 1928 roku Wojciech Kossak namalował replikę obrazu, a w 2018 Wytwórnia Filmów Dokumentalnych i Fabularnych zrealizowała film Olszynka Grochowska, a w rolę ukazanych przez malarza bohaterów wcielili się współcześni aktorzy. Dzięki magii kina Kossaka zyskało nowe życie. Na obrazie Wojciecha Kossaka pierwszoplanowymi bohaterami są czwartacy, żołnierze IV Pułku Piechoty Liniowej. Stojąc w falującej linii, prowadzą karabinowy ogień do niewidocznych przeciwników. Kilku starannie celuje, inni padają trafieni pociskami. Jeden z żołnierzy rozrywa zębami papierowy nabój z prochem i kulą. Umundurowanie czwartaków składało się z granatowej kurtki oraz pantalonów zaplatanych na guziki. Posiadali również kaszkiet, na którym widniała blacha z orłem, numer pułku. Czwartacy uzbrojeni byli w karabin skałkowy. Oprócz tego do swojej dyspozycji mieli bagnet z pochwą, tasak, ładownicę na 40 naboi oraz łopatę saperską. Na drugim planie grupa wojskowych na koniach otacza cywila w jasnym płaszczu i cylindrze. Wyprostowany mężczyzna z uwagą słucha meldunku adiutanta. To generał Józef Chłopicki, który podczas bitwy pod Olszynką Grochowską dowodził oddziałami pierwszej linii. Zaś adiutantem, który składa meldunek Chłopickiemu, mógł być Aleksander Walewski, syn Napoleona Bonaparte i Marii Walewskiej. Wojciech Kossak, jak wielu Polaków, gloryfikował w swojej wyobraźni postać Napoleona. W oddali obrazu widzimy oddział wojskiej artylerii, w której skład podczas bitwy wchodziło 90 armat. Dzięki skutecznemu dowodzeniu zapewniła ona duże wsparcie walczącej piechocie. Osoby ukazane na obrazie Otacza zimowa aura ukazana w leśnym krajobrazie. To właśnie Olchowy Las o szerokości około 600 metrów był główną pozycją polskich wojsk podczas bitw pod Grochowem. Miejsce to stało się kluczowym punktem obrony ze względu na położenie, w którym się znajdowało. Mianowicie będący na wzgórzu las otoczony był z trzech stron bagnami, co czyniło teren bardzo trudnym do zdobycia. Olszynkę Grochowską, w której rozgrywała się zaciekła walka, wycięto w większość na przełomie XIX i XX wieku, a obecnie na tym terenie znajduje się rezerwat przyrodniczo-historyjny z pomnikiem i kryptą ze złożonymi szczątkami poległych w bitwie. Chciałabym podkreślić, że obraz Wojciecha Kossaka był jednym z wielu dzieł polskiej kultury, w którym upamiętniona została bitwa pod Grochowem. Sceny walki w Olchowym Lesie stały się motywem dla polskich poetów, jak choćby wiersz Olszynka Grochowska Konstantego Gaszyńskiego, który zarecytuje Amelia. Oprócz polskich autorów warto wspomnieć o niemieckim poecie Juliusie Mosenie i jego wierszu Ostatnich 10 z czwartego pułku. Po przetłumaczeniu utworu lirycznego Juliusa Mosena na język polski powstała pieśń Tysiąc walecznych opuszcza Warszawę. Zaśpiewa tę pieśń Dominika.
Witaj, gaju Grochowa, polskie Termopile. Twe olchy potrzaskane sterczą na mogile, jak kolumny pomników, a poległych kości lśnią jak głoski napisu, co powie przyszłości. Jak w świętych dniach lutego, gdy wrogów szeregi morzem dział i bagnetów zalały swe brzegi. O, gaju święty dla nas, Olszyno Grochowa, pamięć o tobie Polak w późny wiek przechowa. Odrosną drzewa twoje, bo ziemia pod nimi syta krwi, ugnojona kościami ruskimi. A gdy na głos zbudzonej ze snu Europy wyjdziemy na bój ostatni, gdy pielgrzymie stopy tam poniesiemy, gdzie myśli nasze wiecznie lecą, gdy białe orły znów nad Wisłą zaświecą, w owym dniu odrodzenia, w tę chwały godzinę, szczepiąc drzewo wolności, zaszczepiemy olszynę.
Walecznych tysiąc opuszcza Warszawę, przysięga klęcząc świadkiem naszym Bóg. Z bagnetem w ręku pójdziem w świętą sprawę, śmierć naszym hasłem, niechaj zadrży wróg. I Dobosz zagrzmiał już sojusz zawarty, z panewką próżną idzie w bój pułk czwarty. I Dobosz zagrzmiał już sojusz zawarty, z panewką próżną idzie w bój pułk czwarty. Wiadoma światu ta sławna Olszyna, gdzie za tym murem nieprzyjaciel stał. Patrz, tysiąc zieje, że się krwawa wszczyna, już mur zwalony, nie padł ani strzał. Okropny wszechstrach poniósł tłum rozżarty. Spokojnie wrócił do Pragi pułk czwarty. Ogromny przestrach poniósł tłum rozżarty. Spokojnie wrócił do Pragi pułk czwarty.